O, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. I bo uważnie posłuchajcie.
O, witajcie. Dzisiaj chcemy wam przedstawić takiego naszego przyjaciela, który wykonuje mnóstwo skomplikowanych obliczeń. Ma bardzo dużo rąk i mu to doskonale idzie. Maszrumie, co ty powiesz ciekawego na ten temat?
E, nie wiem.
Tak, nie wiesz.
Dzień dobry!
O, ośmiorniczek! No i co ty tam, ośmiorniczku, powiesz?
Że lubię klikać cały dzień.
O, nasz przyjaciel ośmiorniczek jest wspaniałym obliczeniowcem, który ciągle coś liczy na kalkulatorze. Proszę, zobaczcie, jak on to wspaniale robi. Bartuś. Ośmiorniczku, ale nie wstydź się.
No, już zrobiłam.
No ale policz nam coś na kalkulatorze, pokaż, jak to robisz. Wspaniale. Bo masz tyle tych, tych rączek, że ci ta obsługa idzie doskonale.
E, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Ośmiorniczku, ale tak to liczą dzieci w przedszkolu. Pokaż, jak ty naprawdę umiesz wspaniale to wszystko obliczać.
Jeden, dwa, trzy.
Dawaj, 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 dawaj. A, o! No więc tu, moi drodzy, tu jest kalkulator. I teraz wam pokażę.
Papa.
A, jaki? O!
Co?
Jaki jest wynik? Tak, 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 moi drodzy. Wspaniały wynik. No, ojej, czekajcie, bo słońce zaszło. Jeszcze raz. Ale dla mnie to nie żaden problem, bo ja naprawdę się znam na obliczeniach.
Co, mamusiu?
I co, ośmiorniczku? Ile ci wyszło? O, wyszedł mi naprawdę super wynik. Uuu. Jerzyku, a co ty myślisz o tym?
Sto tysięcy.
O, nawet więcej. O.
Pięćdziesiąt tysięcy.
Słuchajcie, wynik wyszedł naprawdę świetny.
Milionów. Milion.
Mm. Brawo, Ośmiorniczku, brawo, brawo, jesteś naprawdę wspaniałym, wspaniałym matematykiem kalkulatorowym.
Lecę. Purk.
O, dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Purk. Robię purk.